Dzień dobry Państwu, serdecznie Państwa witam. Nie będę odnosił się do określeń zawartych w wypowiedzi mojego przedmówcy, ale skupię się na postawionym pytaniu. Drodzy Państwo, region świętokrzyski, diagnoza gospodarcza i perspektywy na najbliższy okres czasu. Te wszystkie informacje znajdziecie Państwo w strategii rozwoju regionu świętokrzyskiego, która została przygotowana, w której zapisano kierunki rozwoju, w której określono specjalizację regionu, w której są wskazania, w którym kierunku chcemy iść. Przede wszystkim gospodarka, wsparcie małych, średnich i przedsiębiorstw, nie wykluczając zakładów dużych, które są znanymi markami w kraju i za granicą, wsparcie szkolnictwa zawodowego, sfera socjalna, wsparcie wychowania przedszkolnego, oświaty.
Dziękujemy, panie marszałku.
Dziękuję bardzo.